Я упрыгожу валасы попелам холодным з вогнішчаў тваіх, адгукнуцца рогатам паўночныя лясы, рэха стогалоснае твой растрывожы слых. Адгукнуцца рогатам паўночныя лясы, рэха стогалоснае твой растрывожы слых. З попелу мне паўставаць белым дымам над ракой, знічкаю марковай на пажарышча сясаць, ветрам паміраць у смерці.
Proszę pani.
Patryk.
Tak,
No dobrze to.
Coś
To ja tylko tak symbolicznie, żeby zostało coś jeszcze.
Ostatecznie cięcie.
Brawo!
Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję, że przyszliście, że zdążycie to obejrzeć. Poproszę tylko nie kręcić się, no, ale jeżeli macie jakieś ręce, to proszę. Ja chciałabym prowadzić Was przez różne epoki i czasy. Tamta sala poświęcona strojom dziecko i ja mogę po prostu godzinami, przez godziny opowiadać o tym, jak wszystko zrobione, dlaczego zrobiono tak, a nie innym, że nie waszą uwadze za długo. No to ja tak szybko, szybciutko przejdziemy i ja pokażę i potem wy zmożecie resztę. To było zrobione. Ja tylko chciałabym powiedzieć, że w tej koszuli ja chodziła na wszyscy marszy protestów w Białorusi i to było trochę tak strasznie, bo zawsze milicja mogła wyliczyć <laughs> mnie, ale to było i takie natchnienie, jak to będzie po natchnienie po białorusku, po polsku.